Zapraszam na filmik o tematyce Sokrates Cafe. Mateusz Lembicz. W dzisiejszym filmiku chciałbym poruszyć propozycję tematu, który może paść na Sokrates Cafe, a mianowicie czym jest prawda i jak do niej dążyć. Prawda jako taka zawsze kojarzy nam się z absolutną wartością, czyli zgodnością z rzeczywistością, zgodnością ze stanem faktycznym. Jednak pr- prawda zależy od punktu widzenia, jak i też przedmiotu zagadnienia, stąd też na różne zagadnienia mogą być różne spojrzenia, różne perspektywy, jak również, jak również in, inne podejście. Stąd też nauka bardzo się rozwija i non-stop zachodzą jakieś zmiany. Stąd też ta prawidłowość może być zmienna, ale żeby do niej dążyć, trzeba jednak spojrzeć na problem w sposób kompleksowy i ana- przeprowadzić gruntowną analizę, zaczynając od odpowiedniego planu, w tym i postawienie odpowiedniej hi- hipotezy, a następnie przeprowadzić badania, które mają na celu pod, y, potwierdzenie zgodności czy korelacji na przykład badanych dwóch cech. Więc tutaj takie jest standardowe podejście do nauki, ale prawda też jako taka, jaka, jak szukamy zgodności i potwierdzenia jako ludzie, zależy od wielu punktów widzenia. To nie jest tylko jakaś teoria, zagadnienie, paradygmat, ale także y, ogląd na różnego rodzaju sprawę, jak postąpić, jak ocenić, jak osądzić. Także, także tego typu zagadnienia problematyczne mogą zależeć od punktu widzenia. Stąd też zagadnienie prawdy jest bardzo złożone i nie zawsze będzie jedna obiektywna prawda. Ale żeby do niej dążyć, należy spojrzeć na problem z wielu perspektyw, podważyć to, co niepodważalne, po prostu mieć podejście, że nie wszystko jest czarno-białe. Tak, także, także, że zagadnienie, że zawsze może istnieć wyjątek od reguły właśnie.
Także, także dążenie do prawdy to skomplikowany proces i wymagający długiego czasu studiowania, badania. Także, także prawda bywa złożona. Nie zawsze jest to, jest to, jest to, jest to bardzo proste. To jest jak z inteligencją. Inteligencji mamy różne rodzaje, tak samo myślę, że i prawda może być bardzo złożona. Nie tylko chodzi o tą prawdę naukową, ale również tą prawdę wynikającą z prawideł życia, czyli taką, taką bardziej opartą na erudycji, doświadczeniu życiowym. Nie zawsze, nie zawsze, nie zawsze na jedno proste pytanie znajdziemy odpowiedź, takie jak na przykład czym jest sens życia. Także, także tych, tych pytań może być wiele, wiele, albo jakie, jakimi wartościami warto kierować się w życiu. To też może być jakaś, jakaś prawda wieloznaczna, bo wszystko zależy od człowieka. Także na tej, na tej zasadzie bym, bym podsumował, że, że nie zawsze prawda ma jednoznaczny wymiar, ale żeby do niej dążyć, trzeba wnikliwie podejść do tematu i spojrzeć na problem z szerszej perspektyw, z szerszej perspektywy i z wielu perspektyw. Także, także nie zawsze prawda będzie miała jednoznaczny wymiar. To by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.